Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją paczki do DT Agaterii, czyli paczki Design Teamu Agateria Craft. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to mam ogromną przyjemność być w DT Agaterii i inspirować Was na kanale YouTube tejże właśnie marki. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Agaterii, to serdecznie Was do tego zapraszam, bo tam również znajdziecie moje inspiracje, które nie pojawiają się na tym kanale, na moim prywatnym kanale i możecie zobaczyć je tylko tam. Także serdecznie Was zapraszam do zasubskrybowania kanału Agaterii. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co też fantastycznego otrzymałam w mojej najnowszej paczce DT. Dostałam też kilka przepięknych gratisów od Agaty z Agaterii, za co bardzo dziękuję. Ale chciałabym Wam również pokazać wszystkie moje prace, które wykonałam w ramach inspiracji dla Agaterii właśnie i które możecie znaleźć na kanale Agaterii. Tam znajdziecie wszystkie tutoriale, jak takie prace wykonać, a tutaj pokażę Wam po prostu efekt końcowy, który mam nadzieję zachęci Was do sprawdzenia tych tutoriali i zasubskrybowania kanału Agaterii. Na początek zapraszam na przegląd mojej paczki DT. Agateria w swojej ofercie posiada naprawdę fantastyczne bazy MDF i dlatego zdecydowałam się na wybór kilku albo nawet kilkunastu tych baz w mojej paczce kolejnej do DT. I tutaj już powolutku wkraczamy w klimaty świąteczne. Ja wiem, że jest dopiero sierpień, ale wiem też, jak wiele czasu potrzeba na przygotowanie upominków dla wszystkich tych, którym chcielibyśmy takie upominki własnoręcznie zrobione wręczyć. No i tutaj znalazła się baza bombki, takiej klasycznej, okrągłej. Można z niej zrobić na przykład shaker boxa. Bardzo podobną bombkę już pokazywałam na swoim kanale, jest zrobiony tutorial, także jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam na tutorial, jak już będziemy może bliżej świąt. Wzięłam kilka rodzajów, dokładniej trzy. Klasyczną, taką troszkę bardziej pociągłą i jeszcze taką. Wzięłam również małego renifera, a to jest świecznik. Świecznik na tak zwane tea lighty. Można sobie go ozdobić i przygotować fajną ozdobę na stół <laughs> wigilijny. Wiem, że tak dziwnie brzmi, jak w sierpniu mówię o świętach. Sama się z tym dziwnie czuję, ale wiem, jak wiele czasu potrzeba na przygotowanie wszystkiego, czego byśmy chcieli. A tutaj nowość, bardzo fajna choinka.
I zobaczcie, tutaj, nie wiem czy widzicie, będzie widać kabelek. Ta choinka jest też lampką, czyli możemy sobie włożyć te światełka tu do środka, całą choinkę ozdobić. Ona będzie świetnie wyglądać nawet po prostu pomalowana białym gesso i ozdobiona jakimś brokatem, tak żeby się błyszczała. I mamy przefajną ozdobę, która dodatkowo świeci się. Ja uwielbiam, jak się wszystko świeci. Od razu klimat świąteczny czuć. I taki zestaw otrzymujecie w całości, łącznie właśnie z tymi światełkami. Wszystko jest tutaj przygotowane do złożenia i można wykonać naprawdę fajną ozdobę świąteczną. W Agaterii, jeżeli chodzi o MDF-y, to naprawdę wybór jest ogromny, dlatego zamówiłam też sobie tutaj 3 ramki, każdą innej wielkości. To jest ta wersja najmniejsza, tą zamówiłam z myślą o kartkach, troszkę większą, z myślą o okładce albumu i największą, którą już samą w sobie można fajnie przygotować i stworzyć jakąś ozdobę, czy po prostu klasyczną ramkę na zdjęcia. Zdecydowałam się również na pudełko. Musicie uwierzyć mi na słowo, że to jest duże pudełko, a to jest małe pudełeczko, które może posłużyć jako pudełko na przybory, na pędzle, na nożyczki, no takie po prostu pudełeczko na biurko. Możemy sobie w dowolny sposób ozdobić, wykorzystać różne media i stworzyć swoje własne pudełko. Zamówiłam też kilka różnych obręczy w celu zrobienia layoutów lub na przykład łapacza snów. I tutaj idealnie sprawdza się do tego taka obręcz, są przeróżne napisy. Ja pokażę Wam, jak ja przygotowałam jedną z takich obręczy właśnie dla mojej, właśnie w inspiracji dla Agaterii. Mam tutaj ze sobą, także na pewno Wam pokażę. Zegar w takiej mniejszej wersji. Oczywiście trybiki. Troszkę znowu się robi świątecznie. Obręcz z napisem Wesołych Świąt w mniejszej wersji, a ta ogromna, która leży tam pod spodem, to jest właśnie taka największa wersja z napisem również Wesołych Świąt, którą chciałabym ozdobić i podarować w prezencie. Mamy tutaj jeszcze rameczkę z myślą o layoutie, bazę koła, również z myślą o layoutie, w takim dużym, okrągłym. Naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje na takich bazach. I wspomniane wcześniej koło z napisem Wesołych Świąt. Jak widzicie, ono jest ogromne. Jeżeli dobrze pamiętam, to ma 40 cm.
Tak, 40 cm, także jest naprawdę duża. Spokojnie może posłużyć jako dekoracja na ścianie lub dekoracja na drzwiach. Agateria to nie tylko bazy MDF, w mojej paczce znajdują się jeszcze cukierki, ale również stemple. Stempel z napisem Wesołych Świąt i zobaczcie, osobno mamy ten napis Wesołych Świąt, a osobno jest ta część z takim papirusem jakby, więc możemy sobie wykorzystać tylko tą jedną część, albo tylko tą drugą część, albo wspólnie. Jeżeli macie inne napisy, również możecie połączyć go z tym papirusem właśnie i stworzyć sobie swój własny wzór. Do kompletu z wykrojnikiem, który również znajdziecie w Agaterii, jest zestaw stempli, listków. Pomyślałam, że idealnie sprawdzi się do prac nie tylko świątecznych, ale po prostu jakichś takich prac z kwiatami. I nie mogło oczywiście zabraknąć nowości, za które bardzo serdecznie dziękuję. Mamy tutaj maskę. To jest takie, powiedziałam, że to jest śnieg, prawda? Śnieg i piękne domki. I dostałam tutaj jeszcze troszkę tekturek od Agaty. Bardzo dziękuję. I tak oto prezentuje się moja najnowsza paczka DT dla Agateria Craft. A teraz zapraszam Was na prezentację moich prac, które już wykonałam w ramach inspiracji dla DT Agaterii. Zacznijmy może od tej pracy. Jest to obręcz z napisem Rodzina z kolekcją Happy Place od Mintay Papers. Tak jak widzicie, pokryta białym gesso, dodatkowo wytuszowana distressami. Mamy tutaj wstążeczkę Vintage Ribbon, mamy kwiaty, po prostu taki ozdobny layout na ścianę. Ja trzymam go przyklejonego na jednej z moich szafek. Bardzo fajnie też będzie wyglądał w towarzystwie różnych zdjęć. Oczywiście tutorial, jak wykonać taką obręcz, dostępny jest na kanale Agateria Craft. Kolejna moja praca jest wykonana na bazie okiennicy i to takiej dość sporej wielkości. Mam nadzieję, że tutaj będzie ją widać. Ja postaram się Wam ją tutaj jak najlepiej pokazać. To taka okiennica w stylu vintage. W tym momencie stoi po prostu u mnie w sypialni, na drukarce i w jakiś tam sposób pełni funkcję ozdobną. Świetnie się bawiłam, wykonując tą pracę. Mamy tutaj wykorzystane różne media, także jako osoba, która z mediami nie ma jakoś bardzo dużo do czynienia, świetnie bawiłam się, wykonując tą pracę i myślę, że jest ona do zrobienia dla każdego, także jeżeli macie ochotę taką okiennicę wykonać, to tutorial jest dostępny, także zapraszam Was do skorzystania.
Kolejną pracę, którą wykonałam, zrobiłam sobie chyba tak dla siebie samej na pocieszenie. Jest to taki mały layout na bazie rozgwiazdy z kolekcji Suntastic od Mintay Papers. I tutaj mamy moje zdjęcie z zeszłego roku z wakacji. To akurat był taki krótki wypad do Gdańska. Pogoda nam się nie udała, ale przynajmniej na chwilkę mogliśmy być na plaży. I ten layout ja trzymam jako magnes. Mam tutaj przyklejone dwa magnesy neodymowe i ten layout zdobi moją tablicę magnetyczną, która znajduje się nad moim biurkiem. Zawsze mi przypomina o wakacjach. Myślę, że jest taką pozytywnym aspektem mojej pracowni. W jakiś tam sposób pełni funkcję ozdobną. I ostatnia, najnowsza praca, którą wykonałam, jest w takim klimacie bardziej vintage. Jest wykonana na bazie trybika z kompozycją z elementów do wycięcia od Mintay Papers, dodatkowo metale Midform Castings, napis od Craft O'Clock i tutaj mamy różne woski użyte, czarne gesso, dodatkowo mgiełki. Bardzo mi się podoba efekt, jaki ta obręcz nabrała. Zobaczcie, jak przepięknie błyszczą się tutaj te kolory. Przeróżne są przejścia. Na bazie czarnego gesso wydaje mi się, że wygląda naprawdę super. I tak jak mówiłam, ja z mediami nie mam jakoś bardzo dużo do czynienia, ale świetnie się bawię, robiąc takie prace, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak każda z nich została wykonana, to zapraszam Was serdecznie na kanał Agateria Craft. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki film również się Wam spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.